Są zachowania, których mężczyzna nie potrafi kontrolować, bo nie wypływają one z jego głowy, ale z czegoś znacznie głębszego, z energii, której nie umie jeszcze nazwać, ale która zaczyna kierować każdym jego ruchem. Można udawać zainteresowanie, można udawać pewność siebie, można zbudować maskę, za którą ukrywa się dystans, ale są takie trzy rzeczy, których nie zrobi nigdy, chyba że naprawdę oszalał na twoim punkcie. I właśnie dziś opowiem ci o tych momentach, o tych znakach, o tych subtelnych drganiach jego energii, których nie zobaczysz, jeśli patrzysz tylko oczami, ale poczujesz je całą swoją intuicją, sercem, które widzi więcej niż umysł. Być może już to czujesz. Być może jest w twoim życiu mężczyzna, który robi drobne gesty, których nie potrafisz zrozumieć, bo są zbyt niepozorne, by nadać im znaczenie, a jednocześnie tak intensywne, że zostają w tobie na długo. Być może wraca, choć nie musi. Być może patrzy na ciebie tak, jakby widział w tobie nie tylko kobietę, ale coś znacznie większego, odbicie własnej duszy. Być może jego obecność porusza w tobie delikatną falę, która mówi ci, że to nie jest zwykłe spotkanie. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz, czy to między wami to tylko flirt, gra energii, przypadkowy błysk, czy może coś, co ma siłę zmienić twoją przyszłość. Zostaw łapkę w górę, udostępnij ten film dalej i napisz w komentarzu: wybieram miłość ponad lęk, bo to nie jest tylko materiał, to jest przestrzeń, w której zaczynasz spotykać siebie na nowym poziomie. A to, co zaraz usłyszysz, może być początkiem czegoś głębszego niż emocja, początkiem przebudzenia twojej energii. Mężczyzna zakochuje się inaczej niż kobieta, bo jego energia działa inaczej. Ty czujesz, łączysz, odczytujesz subtelne sygnały, widzisz drobiazgi, które tworzą większy obraz. Twój system energetyczny jest jak instrument nastrojony na wibrację drugiego człowieka. Wiesz, kiedy coś się otwiera, kiedy coś się zamyka, kiedy coś zaczyna drżeć. Mężczyzna natomiast wchodzi w energię kobiety znacznie wolniej, nie dlatego, że czuje mniej, ale dlatego, że jego natura została ukształtowana tak, by najpierw chronić siebie przed tym, co może go rozbić. Zakochiwanie się dla kobiety jest procesem integracji, odkrywania, rezonansu. Dla mężczyzny jest procesem transformacji. On nie wchodzi w uczucie, on rozwibrowuje się do niego. Najpierw obserwuje. Nie tylko ciebie, ale to, jak jego własna energia zachowuje się przy tobie. Patrzy, jak mówisz, jak chodzisz, jak reagujesz na świat. I w tym patrzeniu jest coś więcej niż ciekawość. Jest pierwsza szczelina w jego zbroi. To moment, w którym archetyp wojownika, ten, który walczy, zdobywa, kontroluje, zaczyna po raz pierwszy drgnąć w kierunku czegoś miękkiego, nieznanego, niebezpiecznego, bo bliskość dla mężczyzny jest największym ryzykiem, jakie może podjąć. Potem przychodzi doświadczenie.
To nie jest logiczne, to nie jest mentalne. To jest głęboko energetyczne. Jego ciało zaczyna reagować na twoją obecność szybciej niż jego umysł. Jego system nerwowy uspokaja się przy tobie, choć nie planował tego. Jego oddech się wyrównuje, choć nic jeszcze nie mówił. Jego spojrzenie zatrzymuje się na tobie dłużej, choć nawet tego nie zauważa. To moment, w którym twoja energia dotyka jego pola i zaczyna je harmonizować. I nie wiesz, dlaczego to się dzieje. Po prostu jest. I dopiero wtedy, kiedy jego energia doświadcza tego stanu kilka razy, zaczyna otwierać się kolejny archetyp – król. Król to nie jest mężczyzna, który rządzi. To mężczyzna, który bierze odpowiedzialność. To ten moment, w którym w nim zaczyna budzić się coś stabilnego. To nie jest jeszcze miłość, to nie jest deklaracja. To jest ugruntowanie energii. To jest cisza w sercu. To jest chcę dać, nie tylko brać. Król to archetyp, który nie działa słowami, lecz przestrzenią, jaką w sobie robi dla drugiego człowieka. I dopiero kiedy wojownik się zatrzyma, a król się otworzy, pojawia się trzeci archetyp – kochanek. I od razu trzeba zrozumieć, że kochanek nie ma nic wspólnego z pożądaniem. Kochanek to energia mężczyzny, która zaczyna wpuszczać drugą osobę do środka. Do środka jego emocji, jego strachu, jego marzeń, jego cienia. Kochanek otwiera się nie przez ciało, ale przez duszę. To jest ten moment, w którym mężczyzna zaczyna dopuszczać cię do przestrzeni, w którą nie wpuszcza nikogo. I ten proces nie ma nic wspólnego z logiką. To jest transformacja energetyczna. To jest rezonans. To jest brama, która otwiera się z wnętrza i której on sam nie potrafi już zamknąć, nawet gdyby chciał. Właśnie dlatego mężczyzna nie zakochuje się przez słowa. On zakochuje się przez stan, który czuje przy tobie. Przez spokój, który jego dusza rozpoznaje jak dom, choć nie znała go wcześniej. Przez wibrację, która osiada w jego polu i mówi: tu mogę odłożyć miecz. Przez energię, w której przestaje walczyć. Kobieta daje mężczyźnie uczucie, ale jej największym darem jest obecność. Obecność, która nie naciska, nie ciągnie, nie zmusza, ale otula. Obecność, która nie udaje siły, ale jest prawdziwa. Obecność, która nie kontroluje, ale ma świadomość swojej mocy. Mężczyzna zakochuje się wtedy, gdy twoja obecność staje się dla niego doświadczeniem, którego nie potrafi zastąpić niczym innym. Bo to, co uruchamia się w jego wnętrzu, nie pochodzi z umysłu. Pochodzi z duszy. I zanim powiem ci o pierwszym sygnale, który pokazuje, że te archetypy zaczynają w nim drżeć, chcę, żebyś zrozumiała jedną rzecz. W mężczyźnie wszystko zaczyna się od energii. Od tego niewidzialnego drgnienia, które pojawia się wtedy, gdy kobieta nie tylko mówi, ale emanuje. To jest sygnał delikatny, niemal niezauważalny, a jednocześnie absolutnie prawdziwy.
Bo jego dusza czuje cię wcześniej niż on sam. I to właśnie ten moment, ta pierwsza szczelina w jego energii, jest początkiem wszystkiego. I ten początek zmienia całe jego wnętrze, zanim jeszcze powie ci jedno słowo. Jeśli mężczyzna zaczyna na twoim punkcie wariować, robi coś, co z zewnątrz wygląda jak zwykłe zainteresowanie, ale na poziomie energii jest pierwszym, najgłębszym potwierdzeniem, że twoja obecność zaczyna poruszać jego pole serca. Nie słucha twoich słów, choć pozornie wygląda, że słucha. On słucha tego, co jest pod słowami, pomiędzy słowami, ponad słowami. Bada twoją energię tak, jakby jego dusza chciała sprawdzić, czy przy tobie może odpocząć. Bo mężczyzna, który zaczyna czuć coś więcej, nie analizuje intelektem. Jego ciało zaczyna mówić za niego. Jego układ nerwowy staje się czuły na twoją wibrację. Zwraca uwagę na to, jak oddychasz, gdy go widzisz. Na to, czy twoje ramiona opadają, czy twoje spojrzenie mięknie, czy twoja twarz staje się spokojniejsza, kiedy jest obok. Interesuje go to, jak jego energia wpływa na twoją energię, bo na tym najgłębszym męskim poziomie miłość nie jest decyzją, lecz rozpoznaniem. I właśnie dlatego on zaczyna cię badać, zanim sam przyzna, że to robi. To nie jest świadome działanie. To instynkt duszy, która czuje, że wydarza się coś ważnego. Jego ciało sprawdza, czy twoja obecność go podnosi, czy go destabilizuje. Czy twoja energia jest ciepła czy chłodna. Czy niesiesz spokój, który koi jego chaos. Dopamina zaczyna skakać, adrenalina lekko wzrasta, serce przyspiesza odrobinę za mocno, a jego ego jeszcze nie rozumie, co się dzieje. W nim budzi się ciekawość, ekscytacja, ale też cichy, wewnętrzny niepokój, którego sam nie umie nazwać. To ten subtelny lęk. A jeśli to jest ta kobieta? A jeśli ona ma moc, której nie potrafię kontrolować? A jeśli jej energia dotyka czegoś, o czym myślałem, że dawno zamknąłem? I właśnie dlatego zaczynają pojawiać się te mikrosygnały, które wiele kobiet bierze za testowanie albo za niepewność. A tymczasem to nie są testy. To jest jego dusza, która próbuje zrozumieć, dlaczego twoja obecność działa na niego mocniej niż powinna. Bo jeśli mężczyzna bada twoją reakcję, jeśli sprawdza twój spokój, jeśli obserwuje, jak twoje ciało odpowiada na jego ciało, jak twoja energia rozszerza się albo kurczy przy nim, to nie jest zabawa. To znak, że w nim zaczyna się coś, czego nie potrafi zatrzymać. To moment, w którym jego serce przyspiesza bardziej, niż chciałby przyznać. I właśnie tu, w tym delikatnym momencie, gdy między wami zaczyna drgać coś niewidzialnego, rodzi się pierwsza prawda o męskiej miłości. Ona zaczyna się nie od deklaracji, lecz od obserwacji twojego światła. Drugi sygnał jest jeszcze potężniejszy, choć często pozostaje niezauważony, bo nie jest spektakularny. Jest subtelny, ale głęboki.
To moment, w którym jego energia zaczyna do ciebie wracać. Nie jego wiadomości, nie jego słowa, jego energia. Mężczyzna, który naprawdę czuje, nie podchodzi do kobiety w linii prostej. On wraca falami. To nie chaos. To rezonans. To drganie, które w nim powstaje, kiedy jego dusza rozpoznaje, że twoje światło porusza coś w nim, co myślał, że już dawno wygasło. Dlatego raz się zbliża, raz oddala. Raz jest odważny, raz cichy. Raz chce być blisko, raz potrzebuje oddechu. To nie dlatego, że nie wie, czego chce. On wie aż za dobrze. I właśnie to go przeraża. Mężczyzna, który jest naprawdę zakochany, zaczyna funkcjonować w innym rytmie niż dotychczas. Jego uwaga nie jest chwilowa. Jest powracająca. Zawsze. On może zniknąć na jeden dzień, dwa. Może wycofać się, bo intensywność energii, którą między wami czuje, jest dla niego nowa, mocniejsza niż się spodziewał. Ale wróci. Zawsze wróci. Bo energia, którą w nim poruszyłaś, jest silniejsza niż jego próby kontrolowania sytuacji. Dlatego wysyła krótkie sygnały. Dlatego reaguje na twoje stories. Dlatego pisze do ciebie pozornie bez powodu. Dlatego odzywa się jednym słowem, które nic nie znaczy i jednocześnie znaczy wszystko. Dlatego dopytuje o coś drobnego tylko po to, by poczuć twój ton. Bo nie chce stracić połączenia. To nie jest logika. To energia. Energia, która działa jak orbita. Kiedy mężczyzna wchodzi w energię kobiety, która dotyka jego wnętrza, nie potrafi się od niej odciąć. Nawet jeśli ego próbuje. Nawet jeśli rozum mówi coś innego. Nawet jeśli on sam nie rozumie, dlaczego wraca. Tęsknota w męskim świecie nie działa w linii prostej. Ona działa falami. Raz intensywnie, raz słabo, ale zawsze do ciebie wraca. To jak fale, które zawsze wracają do brzegu, nawet jeśli cofają się na chwilę. Archetypicznie jest to moment, w którym kochanek, najbardziej wrażliwa, najczystsza część męskiej psychiki, zaczyna przełamywać wojownika. Ten pierwszy chce bliskości. Ten drugi pilnuje, by nie stracić kontroli. I gdy te dwa archetypy zaczynają się ścierać, mężczyzna zachowuje się właśnie w taki sposób. Wraca, odchodzi, wraca, odchodzi, ale wraca coraz bliżej. Pojawia się w twojej przestrzeni jak powiew energii, który próbuje znaleźć swoje miejsce. Nie dlatego, że musi. Dlatego, że nie potrafi inaczej. To jest moment, którego nie da się zignorować. Bo wibracja, którą w nim poruszyłaś, jest czymś więcej niż zainteresowaniem. Jest początkiem uczucia. Ale zaraz powiem ci o sygnale, który jest jeszcze potężniejszy. Sygnale, który mówi, że jego serce zaczyna widzieć w tobie nie tylko kobietę, ale przyszłość. Trzeci sygnał jest jak zapalona pochodnia w jego wnętrzu, której on sam jeszcze nie widzi, ale która świeci coraz jaśniej z każdym twoim uśmiechem, każdym wspólnym momentem i każdym drobnym gestem, który otwiera w nim przestrzeń, o której myślał, że jest zarezerwowana dla kogoś z innego życia.
Bo właśnie wtedy zaczyna planować, nawet jeśli w jego słowach nie ma jeszcze ani jednego wyznania. To dzieje się poza logiką. Automatycznie. Energetycznie. Mężczyzna, który naprawdę czuje, zaczyna dostosowywać swoje życie do twojej obecności, zanim jeszcze pozwoli sobie tę świadomość nazwać. Pojawiają się zdania, które wypowiada niby mimochodem, ale które mają w sobie wibrację przyszłości, kiedyś możemy, muszę ci to miejsce pokazać, następnym razem. Każde z nich jest jak mikrodrgnienie jego duszy, które próbuje połączyć swój świat z twoim. I sam nie widzi, że już to robi. Zaczyna zmieniać harmonogram tak, żeby mieć chwilę więcej. Znajduje czas, którego wcześniej nie miał, jakby wszechświat rozciągał dobę specjalnie dla niego, bo jego energia rezonuje z twoją. Przesuwa rzeczy, odwołuje spotkania, reorganizuje dzień. Nie robi tego dla każdej kobiety. Robi to wtedy, gdy jego system nerwowy zaczyna przestawiać się z trybu samotny wilk na tryb mężczyzna, który buduje. I nawet jeśli udaje, że to przypadek, to właśnie w tych małych przesunięciach widać największą prawdę. Mężczyzna, którego zaczyna ciągnąć do ciebie energetycznie, zaczyna też poprawiać samego siebie. Uczy się nowych rzeczy. Zwiększa dyscyplinę. Dba o ciało, o styl, o swój świat wewnętrzny. Zaczyna sprzątać tam, gdzie wcześniej nie miał czasu. Porządkuje swoją przestrzeń tak, jakby podświadomie przygotowywał miejsce na twoją obecność. I tu pojawia się najważniejsza część tego sygnału. Mężczyzna planuje tylko tam, gdzie widzi sens. A sens pojawia się wtedy, gdy jego dusza zaczyna czuć, że twoja energia jest czymś, co warto chronić. Zanim jego rozum to zrozumie, jego ciało już to wie. Dopamina, która daje ekscytację, miesza się z oksytocyną, która tworzy więź, a pod ich wpływem rodzi się coś, czego nie da się zatrzymać. Chce przy niej być lepszy. To nie jest tylko zauroczenie. To jest kierunek. A kierunku nie wolno ignorować. Czwarty sygnał to moment, w którym jego serce pierwszy raz naprawdę drga, nie z ekscytacji, ale z troski. To moment, który odróżnia mężczyznę zainteresowanego od mężczyzny, który naprawdę zaczyna się przywiązywać. Bo on zaczyna się bać, że możesz zniknąć. Nie w sposób obsesyjny, nie w sposób toksyczny. To nie jest lęk, który chce cię zatrzymać, zamknąć czy kontrolować. To jest delikatny, prawdziwy, miękki lęk duszy. Lęk, który pojawia się tylko wtedy, gdy coś zaczyna go naprawdę poruszać. Mężczyzna, który był zawsze pewny siebie, nagle zaczyna cichnąć w twojej obecności. Ten, który udawał chłód, zaczyna reagować bardziej, niż by chciał. Ten, który przez lata miał swoje zasady, granice i dystans, nagle zaczyna je naginać, choć nie potrafi wyjaśnić dlaczego. Ego, które wcześniej było jego zbroją, zaczyna mięknąć. Jakby twoja energia powoli rozpuszczała warstwy, które nosił na sobie przez lata. A układ nerwowy zaczyna mówić mu prawdę, której głową jeszcze nie ogarnia. Ta kobieta działa na mnie inaczej.
Zaczyna się bardziej starać, choć sam nie wie, skąd bierze się ta potrzeba. Pyta, czy dotarłaś do domu. Reaguje, gdy znikasz na chwilę. Martwi się, gdy brzmisz inaczej niż zwykle. Robi rzeczy, których nigdy nie robił dla kobiet, na których mu nie zależało. I czasem bywa chaotyczny. Raz jest bliżej, raz dalej. Raz odważny, raz wycofany. Raz otwarty, raz zamknięty. I to nie dlatego, że nie wie, czego chce. To dlatego, że intensywność tego, co zaczyna czuć, jest dla niego nowa. Psychologicznie to moment aktywacji systemu przywiązania. To chwila, w której jego dusza otwiera drzwi, ale ciało jeszcze nie wie, jak przez nie przejść. On czuje coś głębokiego, ale nie zna jeszcze języka, którym mógłby to wyrazić. Jeśli czasem zachowuje się dziwnie, jeśli bywa trochę zbyt emocjonalny, trochę zbyt uważny, trochę zbyt reaktywny, to nie dlatego, że mu nie zależy. To dlatego, że zależy mu za bardzo. Jego energia zaczyna drżeć. Jego ego traci kontrolę. Jego serce zaczyna mówić głośniej niż jego strach. I właśnie tutaj, w tym miejscu, w tej subtelnej, niepozornej zmianie, dzieje się prawda, którą wiele kobiet przegapia. Mężczyzna może udawać siłę. Może udawać dystans. Może udawać pewność siebie. Ale nie może udawać lęku przed stratą. Ten lęk pojawia się tylko wtedy, gdy jego serce zaczyna być zaangażowane. I to właśnie w tym momencie przechodzimy do czegoś, co jest już nie sygnałem, ale wyznaniem jego duszy. Bo to, co zrobi za chwilę, jest najrządszym, najgłębszym i najbardziej prawdziwym przejawem zakochania. I o tym właśnie będzie kolejny blok. Trzeci sygnał jest jak pierwsze pęknięcie w jego zbroi, niewidoczne dla oka, ale wyczuwalne dla serca, bo mężczyzna naprawdę zakochany zaczyna robić coś, czego nie potrafi zatrzymać, nawet jeśli bardzo stara się wszystko kontrolować, zaczyna planować, nawet wtedy, gdy nie pada ani jedno romantyczne słowo. I tu dzieje się prawdziwa magia, bo to już nie jest etap fascynacji, to nie jest gra hormonów, to jest moment, w którym jego energia zaczyna poruszać się w twoim kierunku, jakby sama wiedziała, gdzie jest jej miejsce. Zaczynają padać zdania, które nic nie znaczą i jednocześnie znaczą wszystko. Muszę ci coś pokazać, kiedyś tam pójdziemy, następnym razem zrobimy to inaczej. On nawet nie słyszy, że to mówi. To wyrywa się z niego, jakby jego dusza wybierała za niego. W jego świecie zaczyna się przesuwanie. Coś, co zawsze było ważne, nagle może poczekać. Coś, co miało pierwszeństwo, traci rangę. On zaczyna inaczej układać dzień, inaczej wybierać priorytety, inaczej stawiać granice światu. I robi to nie dlatego, że ktoś mu kazał, ani dlatego, że próbuje zrobić dobre wrażenie. On po prostu wie, choć jeszcze sobie tego nie uświadamia, że jego droga zaczyna lekko skręcać w twoją stronę. W mężczyźnie zakochanym budzi się coś, co Jung nazwał przebudzeniem króla, energia odpowiedzialności, która nie potrzebuje deklaracji, bo działa sama z siebie.
On zaczyna dbać o siebie inaczej, jakby przygotowywał przestrzeń, w której ciebie nie będzie się bał dopuścić. I choć nawet przed sobą nie powie, że widzi przyszłość, jego działania mówią za niego. To moment, w którym dopamina miesza się z oksytocyną, a jego ciało mówi mu prawdę, której umysł jeszcze nie chce nazwać. To już nie jest mężczyzna, który się tobą interesuje. To mężczyzna, który zaczyna siebie przy tobie widzieć. I tego sygnału nigdy, przenigdy nie ignoruj. A czwarty sygnał jest tak subtelny, że kobieta, która nie zna swojej wartości, potrafi go pomylić z wahanie, dziwnymi zachowaniami albo brakiem pewności, a to właśnie ten sygnał mówi o nim najwięcej. Bo mężczyzna, który naprawdę zaczyna kochać, zaczyna też odczuwać coś, czego nie potrafi wyłączyć. Lekki, cichy strach, że możesz zniknąć. To nie jest strach toksyczny, to nie jest chęć kontroli, to nie jest zazdrość w najgorszym wydaniu. To jest głęboko ludzkie drżenie serca, które mówi mu, że coś ważnego zaczyna wymykać się spod jego ego. I wtedy jego energia zaczyna falować. Mężczyzna, który zawsze był pewny siebie, nagle staje się bardziej uważny. Ten, który udawał, że nic go nie rusza, zaczyna reagować na rzeczy, które wcześniej pomijał. Ten, który bywał obojętny, nagle staje się delikatniejszy, bardziej obecny, bardziej czuły. I nie rozumie, co się w nim dzieje, bo jego ego próbuje jeszcze trzymać formę, ale jego dusza już dawno się odsłoniła. To moment, w którym zaczyna wychodzić z roli wojownika, który zdobywa, i powoli przesuwa się w stronę kochanka, który się otwiera. Pyta, czy dotarłaś do domu, bo naprawdę chce wiedzieć. Zauważa drobne zmiany w twoim tonie głosu, bo jego ciało reaguje na twoją energię szybciej niż jego logika. I czasem robi krok za blisko, innym razem krok za daleko, ale nie dlatego, że bawi się w gierki, tylko dlatego, że intensywność jego uczuć przerasta jego dotychczasową wytrzymałość. Psychologowie nazwaliby to aktywacją systemu przywiązania, ale w języku energii to moment, w którym twoja obecność zaczyna dotykać jego duszy, a jego dusza nie chce wrócić do stanu sprzed ciebie. I jeśli jego zachowanie bywa chaotyczne, to nie dlatego, że mu nie zależy. To dlatego, że zależy mu bardziej, niż chciałby to przyznać komukolwiek, nawet sobie. I właśnie ten strach, spokojny, delikatny, intymny, jest jednym z najczystszych dowodów, że mężczyzna naprawdę zaczyna kochać.